Witajcie, tutaj Bartex i dzisiaj gramy kolejny odcinek z gry Brawl Stars.
I Wielki Tata.
Mamy tutaj nową postać, jaką jest...
Leon.
Nie, ale Melody.
Spike.
Melody będziemy teraz ulepszać.
Melody Zabójca.
Ulepszamy ją na 11 level. Mamy dzisiaj pomysł ją ulepszyć i zagrać nią jak najlepszy mecz.
Czyli nie musieliśmy wydać 119 zł, żeby mieć Melody. Wystarczyło kupić karnet <laughs> i mieć do 4 razy, 3 razy taniej.
Karnet, patrzcie, mamy tutaj.
Mamy karnet full, wypas. Jeszcze odbierzemy golda, żeby się wymaksować. Gold 1500, tak, proszę Państwa, na bogato. Jeszcze gemiki, ale to później. Tego nie trzeba chyba, gold, tak? Do ulepszenia postaci jest potrzebny gold.
Gol.
Chyba już mamy 4,5 tysiąca. 5000, już chyba grubo jest, chyba starczy.
Starczy. O, mamy ją.
No, ulepszamy Melody dalej na 11 poziom.
I
Bierzemy tarczę.
tarcza, żeby ulepszyć
Nie, tą tarczę z gadżetu. To jak użyjesz gadżet, masz tarczę taką z tym jezorem.
tą tarczę też.
To tu mamy. To nie, nie, nie. Trzeba było użyć ten +1. Żeby już mógł więcej tarczy użyć. Ale dobra, nie marnuj kasy. Na razie na Gwiezdną Moc, którą wybieramy. Melody zyskuje 8%, czy... No, utrzymuje się 20%, zanim znikną. Chyba dłużej. Tak.
I te wymaksowaną mamy już.
Czyli...
A my będziemy jeszcze, dzisiaj mamy
A my mamy jeszcze nowego skina. Kupiliśmy papryczkowego Dynamike'a, który gotuje wszystkich na mapie.
Dynamike'a. I tu jest nasz klan.
Klub.
Klub, zapraszam.
Lucek.
Dołączajcie, a my zaczynamy.
Znaczy Bartek zaczyna. Proszę Państwa, tutaj standardowo, jak zawsze wybiera. Zaczynamy na mapie Solo Showdown. Jest to mapa w miarę dobra. Oczywiście mamy tutaj wykoksowaną postać z tarczą.
Przegramy to.
Jedziemy. Po prawej są skrzynki. I to wcześniej było tak, że jak miał... O, jest! Że jak łapiesz skrzynkę, to od razu odpalają się nutki. Nutki są teraz za pomocą gadżetu 25% dłużej i one zadają dodatkowe obrażenia. 3,5 tysiąca. Jedziemy dalej. W krzakach ktoś tam był. Możesz użyć jak 100 tego dopalacza.
Nie ma. Idziemy górą.
Och.
Pyk, pyk, pyk.
I go nie mytyka. Może jeszcze nie? Teraz.
Pyk, pyk.
O, jak ci uciekł. Dobra, nie uciekł.
Nie uciekł, widzowie, nowa emotka Melody.
O, jeszcze jest Kit, który zaatakował kogo? Belle.
Pyk, pyk.
Moją Belle zaatakował. Bartek ma już 13 900 życia.
B.
12 skrzynki pod spodem. Daryl czeka tylko na swoją.
Pyk.
Pyk. No i dobra. Nawet nie wiedział, co go czeka. Piękny uśmiech.
No i co, widzowie, ona jest za OP, myślicie?
Myślę, że jest słaba. Larry Lawrie wtedy, co był w sztosie, to pokonał wszystkich moment.
Wielki ta zaczyna, będzie wbijać 40 tysięcy może.
A i będziemy mieć live'a pewnie w środę i będziemy Melodii koksować.
Tak, bo dzisiaj może nie był.
Znaczy miał być, ale spędziliśmy dużo czasu na dworze, ładna pogoda była i stwierdziliśmy, że wy pewnie też na dworze jesteście, więc nie ma sensu live'a odpalać.
I teraz wielki tata gra. Jak oceniacie?
Patrz, aż 900 HP, ale jak bierzesz sobie skrzynką, patrz, tym nutką, to zadaje dużo więcej, patrz, patrz, obrażeń. Nutka, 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 patrz, i się pojawiają, a nie, znikają.
One znikają powoli.
A, bo tylko wtedy... O, i mogę sobie użyć teraz nutek, ale użyłem po prostu sobie z nich tarczę zrobiłem.
A widzowie, piszcie w komentarzach, jaką macie rankę na melodię, jak już
Czy już macie 35, czy jeszcze nie? Oraz czy może ktoś kupił tą melodię, może już wcześniej.
Już dużo osób widziałem tutaj kupowało.
Tak, ja widziałem komentarze, który wariat kupuje melodii, skoro jest za darmo. Znaczy za darmo. Nie jest do końca za darmo, chyba że po prostu macie kredyty. No to wtedy tak.
A my już, widzowie, mamy już 20 rankę, może wbijemy ją, albo 25.
Na melodii?
Tak.
Myślę, że tak. Jak nie na solo.
To na trio.
No, na solo to ciężko jest. Zawsze jakieś się znajdą wariaty, które siedzą w krzakach.
Tak, też dzisiaj miałem ostatnio, dzisiaj grałem Leonem, to wszyscy się teamowali, 8 osób na mnie.
No i najlepiej tak. I do środka czekania. O, dobra. Bitwy. Pach, pach, pach. Bartek próbuje jeszcze na innej mapie?
Może na trio. O, wyzwanie mistrzowskie?
Nie ma opcji. Nie ma opcji, czy...
Knockout.
Knockout chcesz?
Haha.
No to próbuj.
Knockout jest taką dobrą mapą, że da się wygrać ją od razu. Jak się ma melodię.
Bardziej na zadymę widziałem melodię, że ona przyspieszała, piłka leciała, ona podjechała jak Stu i brameczki robiła. O, nasza ta knockout z rankingowego.
Może ja będę wbijał.
LPP. Kit. Ale mamy koksów, mamy Lary, Lauri, mamy Barteksira, mamy Piperkę, która poszła na środek. Ale nie.
Baby shark, ty, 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 ty.
No i dobra. Coś ty, Bartek, zrobił.
O, patrzcie, patrzcie teraz to, patrzcie teraz, widzowie, to.
Teraz Bartek, patrz, chyba zrobić tego szybkiego wejścia na środek, tak?
Tak.
No, ale to co? Miałeś zaskoczyć ich.
Pyk, pyk, pyk.
Patrz, dwóch zabiłeś. Będzie trzeci?
Jest trzeci. Będzie trzeci.
Dawaj. I nutka, nutka, nutka.
Pyk.
Tak, trzech. A, Bart.
I patrzcie, obserwowałem, patrzcie, co zrobiłem.
Pach, pach, pach. I potem poleciałeś na Macy.
4 fragi.
I pyk. I szybkie zwycięstwo. Zwycięzca passa. Ranga piąta już. Moment. Odpaliliśmy dopiero gierkę. Zaraz wpadną kolejne kredyciki.
40 tysięcy już tuż, tuż.
40 tysięcy już tuż, tuż.
A my co, widzowie?
Co?
Widzimy się.
Już w kolejnym odcinku się widzimy. Melody jeszcze ma fajnego tego skina, ale nie będziemy go odpalać jeszcze. Czekaj, coś mieliśmy odebrać?
O.
A.
Odznaka.
<coughs> Odznakę i czekamy na jakieś super, super skiny, żeby kupić się, bo będziemy zbierali gemy. Jak wpadnie jakiś skin, pewnie za jakieś 300 koks.
Tak, to my go kupujemy, więc widzimy się w kolejnym odcinku.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Heja!